Dzień dobry. Ja dzisiaj sobie składam drzwi do mojej nowo wymyślonej szafy, do naszej nowo wymyślonej szafy, więc niedługo będzie gotowa. Ale to jeszcze troszkę. Na razie tak to wygląda. Będzie dokładnie tak jak cała konstrukcja szafy na szkielecie. Cienka sklejka obita, oklejona kantówkami i myślę, że to wystarczy. Dzień dobry, dzień dobry, witam kolejnego dnia. Ja przyjechałem do mojestwa. Dzisiaj chcę dokończyć tą szafę, może uda mi się ją polakierować. A oczywiście również chcę zobaczyć, jaki jest obecnie nacisk na hak i chciałbym też poprawić koło manewrowe, ponieważ jakieś jest takie dziwne, bardzo ciężko się kręci. Myślę, że dostało jakiejś rdzy albo coś w środku, bo nie miałem wcześniej założonego pokrowca, nawet muszę je chyba napompować. I nasmaruję, zobaczymy, czy to coś pomoże. Także otwieram i zaczynam. Najpierw tam troszeczkę ogarnę w środku, chociaż ostatnio i tak dużo ogarnąłem. Otwieramy przyczepę, tylko właściwy kluczyk znajdziemy. No i jesteśmy. Tak wygląda teraz wnętrze cudeńka. Odsłonię okienka, zostawię otwarte drzwi, żeby się przewietrzyło troszkę. Chociaż trzeba przyznać, że bardzo ładnie pachnie w przyczepie. W ogóle po zimie nie było jakiegoś nieprzyjemnego zapachu. Jest dobrze. Nim jednak zacznę tworzyć cokolwiek, to najpierw zaparzę sobie kawę. I powiem Wam uczciwie, na ten moment czekałem bardzo długo. Napić się kawki w przyczepce, tak fajnie, spokojnie, na luzie. I zaraz to będę czynił. Czajniczek już z wodą nastawiony. Nasypię sobie kawki. Oj, to są te piękne chwile takie przyczepkowe, które bardzo lubię. Kawka nigdzie tak nie smakuje jak w przyczepie. Kojarzy się z wakacjami. Tak fajnie się kojarzy.
Czajniczek nie ma gwizdka, więc sprawdzam, czy się gotuje. Jeszcze nie, chociaż już pięknie szumi. Gotuje się woda, gotuje. Ja piję kawę z mleczkiem. No coś pięknego. Co może być lepszego niż kawusia koło południa w przyczepce przy pięknej pogodzie? Kubeczek mi trochę wyłazi, nie wiem czemu, będę musiał go jakoś wcisnąć do środka. Ale to nie ma wpływu na smak kawusi. No dobra, trzeba się brać pomalutku do roboty. Najpierw mniej więcej przymierzę tylko, jak to mi się udało zrobić. O ile się udało. Na razie nie będę tego wyrzucał. O, tam. Drzwi planuję, żeby otwierały się na stronę kuchni, żeby można było tutaj z pozycji, że tak powiem, z sypialni coś sobie sięgnąć. Piżamkę na przykład. O, i one będą wyglądały tak. Czyli jak? Czyli bardzo, ależ to bardzo pięknie i wspaniale bym musiał powiedzieć nawet. Nie no, to mi się podoba. Jest sztos, powiem wam. Chyba widzicie, nie? Bomba, bomba.
Czyli muszę teraz jakoś z poziomem je przytwierdzić. Później będziemy myśleć o zamkach i tak dalej, ale najważniejsze teraz, żeby je przymocować do tak zwanej szafy. Nie wiem, czy będę to robił na timelapsie. Chyba nie, bo to... A zresztą zobaczę, no. Pomyślimy. No więc drzwi mam zamocowane. Jeszcze tylko parę śrub dokręcę, ale naprawdę fajnie to wygląda. Oto jak to będzie wyglądać. Oj, tu słabo. Nie można. O. Może się odsunę troszkę, ale też ciężko. No taka szafa będzie. Bardzo mnie cieszy, że tak ładnie mi to poszło. O, może... O, teraz to już prawie zupełnie idealnie ją widać. Tak będzie wyglądała nasza szafa. Szafka właściwie. Ale wystarczy na letnie rzeczy.
Teraz wszystkie śrubki, te wkręty podokręcam, żeby to było jak najbardziej po profesjonalnemu zrobione i działamy dalej. No i tak szafa będzie wyglądała, moi drodzy, z półeczkami. Gabcia twierdzi, że lepiej jak są rzadziej półki rozmieszczone. Ja uważam, że jest lepiej jak są gęściej. I tak właśnie moja będzie górna część szafy, Gabci dolna. Pewnie dla Gabci będzie za mało, no ale mówi się trudno. Nie no wiadomo, na wakacje aż tak wielu rzeczy się nie zabiera. Są to raczej ciepłe rzeczy. Tam jakieś pojedyncze grubsze spodnie i jakiś polarek, czy tam kurtesia i to wszystko, a reszta to t-shirty i takie plażowe bardziej ubranka. Myślę, że to zda egzamin. Zobaczymy. Zaraz będę się brał za malowanie. Bo trochę wieje, nie wiem jak będzie mnie słychać, ale pomalowałem jedną półkę i zobaczcie, jak pogłębił się kolor. Mi to nie przeszkadza, bo takie same będą drzwi, ale no będzie dość ciemno. Ale mi się podoba. Po pierwszym lakierowaniu drzwi naszej przyczepy, przepraszam, drzwi naszej szafy wyglądają tak. Trochę jak z innej przyczepy, w porównaniu na przykład z kuchnią, czy tutaj z łazienką, ale nie wadzi, jak to mówią Słowacy. Też będzie ładnie. Może być tak, że zacznie padać, bo obiecali, że będzie burza albo deszcz dzisiaj, albo jedno i drugie. To szybciutko zrobię to, co na zewnątrz, czyli ten nacisk zmierzę i co zrobię jeszcze? To koło najazdowe wymontuję.
Przyczepka jest w miarę wypoziomowana. Mówię w miarę, bo ona na haku też jest wyżej niż nie trzyma idealnego pionu. Pod zaczepem jest no, waga i zobaczymy. Aha, no bo to jest teraz mi się włączyła waga netto, czy tam tara. Moment. Teraz mam luźną wagę i opuszczam z kółka. Kółko mamy w powietrzu. W tej chwili no buja się troszkę, dobra, ale mamy 35 kg nacisku na hak. 35 kg i 3. Czyli nie jest źle. Dojdzie do tego jeszcze z jakieś 10 litrów wody i będzie bajka. Podoba mi się ten wynik. Próbuję. Jest tutaj, o. Widzicie? Nacisk na hak powinien wynosić tutaj maksymalnie 90 kg. Czyli spokojnie. Jest dobrze, tak jeszcze przy doładowaniu przyczepy myślę, że około tych 50 kg, 45-50 kg osiągnę, czyli całkiem przyzwoity wynik. A jeszcze wracając do poprzedniego odcinka, to popatrzcie, kupiłem tutaj taki specjalny kaptur na ten wlot ciepłego powietrza, żeby mi tam się woda nie dostawała. Nawet jeszcze kod kreskowy jest nieściągnięty, żeby wszyscy widzieli, że to nówka sztuka. No, rozpadało się. To znak, że trzeba iść robić obiadek. Ale jeszcze tylko pokażę, jak wygląda szafa. Tak wygląda szafa. No może trochę jak wychodek z tym serduszkiem, ale tam są takie dwa gołąbeczki, co wcale nie przypomina już wychodka.
Ja będę się żegnał. Nie wiem, czy na dzisiaj, czy jeszcze będę coś dokręcał, bo parę rzeczy mam jeszcze do zrobienia, ale dziękuję, że byliście. Proszę o kciuki w górę, subskrypcję i dobrze by było, jakby ktoś jakimś komentarzem się odezwał, będzie mi tak przyjemniej po prostu, no, tak powiem. Na razie.